Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie w kolejnych Kropelkach Nadziei. Dziś, 16 grudnia, przypada wspomnienie świętej Adelajdy, cesarzowej, która stała się symbolem pokoju, sprawiedliwości i wiary. To niezwykła postać, która pomimo trudności i wyzwań potrafiła swoją wiarą inspirować całe pokolenia. Adelajda pokazuje nam, że wierność Bogu i oddanie bliźnim mają moc zmieniać świat. Rozpoczynamy dzisiaj także nowennę do Dzieciątka Jezus. 9 dni duchowego przygotowania na Boże Narodzenie. To czas, który wprowadza nas głębiej w tajemnicę wcielenia i zaprasza, by z otwartymi sercami przyjąć Jezusa, który przychodzi do nas jako małe dzieciątko. Zapraszam Was do dzisiejszej refleksji, w której przyjrzymy się życiu świętej Adelajdy. Niech to spotkanie napełni nas pokojem, nadzieją i radością. Święta Adelajda, cesarzowa o sercu pełnym miłosierdzia. Adelajda, znana jako Matka Cesarstwa i współtwórczyni Świętego Cesarstwa Rzymskiego, była nie tylko potężną władczynią, ale przede wszystkim kobietą głębokiej wiary i miłości bliźniego. Żyjąc w czasach pełnych intryg politycznych i konfliktów, potrafiła wykorzystać swoją pozycję, aby nieść pokój i szerzyć chrześcijańskie wartości. Po śmierci męża, cesarza Ottona I, Adelajda z oddaniem wspierała swojego syna w rządzeniu. Jednak jej serce zawsze wyrywało się ku Bogu. Założyła liczne klasztory i fundacje charytatywne, które służyły ubogim i potrzebującym. W jej działaniach nie chodziło o polityczny prestiż, lecz o prawdziwą troskę o bliźnich. Co ważne, Adelajda przypomina nam, że nawet władza może być narzędziem do czynienia dobra, jeśli jest używana w duchu służby.
W codziennym życiu każdy z nas może znaleźć małe przestrzenie, w których możemy naśladować jej postawę miłosierdzia. Czy potrafimy dostrzegać potrzeby innych i odpowiadać na nie z sercem otwartym na Bożą miłość? Łzy Maryi w Syrakuzach. Znak Bożego współczucia. W 1953 roku w Syrakuzach miało miejsce niezwykłe wydarzenie. Wizerunek Matki Bożej zaczął płakać. Łzy Maryi były znakiem Bożej obecności i współczucia wobec cierpiącego świata. Papież Franciszek przypomina, że te łzy są zaproszeniem, byśmy uczyli się współczucia, czułości i solidarności z tymi, którzy przeżywają trudne chwile. Maryja w Syrakuzach płacze nad ludzkim grzechem, ale też nad bólem i samotnością każdego z nas. Jej łzy są pełne miłości, która uzdrawia i przynosi nadzieję. Sanktuarium w Syrakuzach przypomina, że Bóg przez swoją matkę wciąż chce być blisko ludzi, nawet w najtrudniejszych momentach. Czy potrafimy odpowiedzieć na ten znak współczuciem wobec innych? Czy nasze serca są gotowe, by naśladować łzy Maryi, przynosząc ulgę cierpiącym i samotnym? W świecie pełnym podziałów to wezwanie do jedności i miłości staje się jeszcze bardziej aktualne. Ryzyko męczeństwa. Czy jesteśmy gotowi stanąć po stronie światła? Papież Franciszek przypomina, że każdy, kto decyduje się na życie w prawdzie i wierze, ryzykuje męczeństwem. To męczeństwo nie zawsze oznacza śmierć fizyczną, ale wiąże się z odrzuceniem, izolacją czy nawet prześladowaniami społecznymi i prawnymi. W dzisiejszym świecie coraz częściej widzimy próby uciszenia ludzi wierzących, którzy stoją po stronie wartości chrześcijańskich. Papież zwraca uwagę, że spokój, który daje rezygnacja z walki o światło, jest jedynie pokojem cmentarnym, stanem pustki i rezygnacji. Chrześcijanin nie może uciekać od trudności, ale musi być gotowy stawić czoła wyzwaniom. To właśnie ryzyko męczeństwa jest dowodem, że nasze życie jest pełne pasji i oddania.
Czy jesteśmy gotowi zrezygnować z wygody dla prawdy? Czy potrafimy przyjąć trudności, które wiążą się z wiernością Chrystusowi? Wolność słowa. Dlaczego jest tak ważna? Cytowana niedawno sentencja Evelyn Beatrice Hall: „Mogę nie zgadzać się z tym, co masz do powiedzenia, ale oddam życie za to, abyś miał prawo to powiedzieć”, staje się szczególnie aktualna w naszych czasach. Wolność słowa jest podstawowym prawem człowieka, które gwarantuje możliwość wyrażania swoich poglądów i poszukiwania prawdy. Dzisiaj jednak widzimy, że to prawo jest coraz bardziej zagrożone. Próby wprowadzenia cenzury, oskarżenia o mowę nienawiści czy ograniczenia praw wypowiedzi stają się narzędziem kontroli nad społeczeństwem. Co więcej, te ograniczenia często dotykają tych, którzy bronią wartości chrześcijańskich i prawdy. Chrześcijanin jednak ma obowiązek bronić wolności słowa nie tylko dla siebie, ale także dla innych. To nasz moralny obowiązek, aby stać na straży tego, co jest fundamentem wolnego społeczeństwa. Czy potrafimy podjąć walkę o prawo do głoszenia Ewangelii i mówienia prawdy? Zagrożenie wolności. Co zrobić, by się nie poddać? Często się zdarza, że pewne ludzkie wybory mają niszczące konsekwencje dla całych społeczeństw. Z czego one wypływają, jeśli nie właśnie z ludzkiej głupoty? Władcy tego świata, kierowani często egoizmem i żądzą władzy, dążą do uciszenia głosów, które przypominają o wartościach. Wprowadzenie restrykcyjnych praw, takich jak te dotyczące mowy nienawiści, jest jednym z przykładów takich działań. Jednak jako ludzie wiary nie możemy milczeć. Jezus uczył, że prawda zawsze wyzwala. Nawet jeśli świat stara się ją zagłuszyć, musimy znaleźć w sobie odwagę, by mówić i działać zgodnie z sumieniem.
Każde słowo prawdy, które wypowiadamy, jest jak ziarno, które może przynieść plon w przyszłości. To także czas, aby edukować innych, szczególnie młodych ludzi, w duchu krytycznego myślenia i poszanowania wolności. Tylko w ten sposób możemy stworzyć społeczeństwo, które będzie opierać się na prawdzie i sprawiedliwości. Czy jesteśmy gotowi, by być głosem tych, którzy sami nie mają odwagi mówić? Druga część Adwentu. Czas bezpośredniego przygotowania na Boże Narodzenie. Adwent, choć cały nazywany jest czasem oczekiwania, ma w sobie pewien wyjątkowy rytm, który dzieli go na dwie części. Pierwsze dni Adwentu aż do 16 grudnia koncentrują się na przygotowaniu na powtórne przyjście Chrystusa na końcu czasów. Przepełnione są one refleksją nad obietnicą zbawienia, nadzieją na nowe niebo i nową ziemię oraz wezwaniem do czuwania. Od 17 grudnia rozpoczyna się druga część Adwentu, czas bezpośredniego przygotowania na Boże Narodzenie. Teksty liturgiczne, czytania i modlitwy skupiają się już na tajemnicy wcielenia Syna Bożego. W tych dniach Kościół podkreśla bliskość i namacalność Bożej obecności, która zbliża się do każdego z nas. Wprowadzają nas w to tak zwane wielkie antyfony o Emanuelu, o mądrości, o kluczu Dawida i tym podobne, które rozbrzmiewają w wieczornych nieszporach, przywołując obrazy Zbawiciela. Zastanówmy się, jak możemy te ostatnie dni Adwentu przeżyć bardziej świadomie. Może warto podjąć decyzję o większym skupieniu na modlitwie, dobrej spowiedzi, pomocy innym, czy rozważaniu nad cudowną tajemnicą Bożego Narodzenia. Adwent w swojej drugiej części przypomina nam, że to nie tylko oczekiwanie, ale także czas działania i przygotowania serca na przyjęcie Boga, który przychodzi. Nowenna do Dzieciątka Jezus. Dzień pierwszy. Przyjdź, Panie Jezu.
Panie Jezu Chryste, oto przychodzisz na ziemię jako Pan i Król całego stworzenia. Szczęśliwi ci, którzy są gotowi wyjść na Twoje spotkanie. Przygotowując się na Twe przyjście, ofiarujemy Tobie nasze pełne miłości oczekiwanie i naszą modlitwę. Pośród cierpień i niepewności naszych czasów przyzywamy Twojej obecności. Ożywieni nadzieją nowego nieba i nowej ziemi, kierujemy nasz wzrok ku temu, co wieczne, nieprzemijające i święte. Prosimy, abyś nawiedził nas swoją łaską i ubogacił swą obecnością. Prosimy za wszystkich ludzi, którzy z nadzieją oczekują Twojej pomocy, łaski i miłosierdzia. Niech wszyscy na całym okręgu ziemi zaznają radości Twojego przyjścia. Prosimy także za tych, którzy jeszcze Ciebie nie znają i nie wierzą. Wylej na nich strumienie ożywczej łaski. Udziel im darów pokoju i poznania Twojej nieskończonej miłości. Zechciej przyjąć nasze modlitwy. Panie, przyjdź, aby uwolnić nas z ziemi wygnania i połącz nas kiedyś w Twoim chwalebnym królestwie, gdzie z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Módlmy się.
Boże, Ty przedziwnie stworzyłeś człowieka na Twój obraz i przedziwnie odkupiłeś nas i odnowiłeś. Udziel nam uczestnictwa w boskim życiu Twego Syna, który zechciał przyjąć naszą ludzką naturę, który żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen. Święta Adelajda przypomina nam, że wierność Bogu, wytrwałość w trudnościach i troska o bliźnich przynoszą owoce pokoju i jedności. Jej życie naznaczone wiarą i mądrością zachęca także i nas, byśmy stawali się narzędziami pokoju w naszych rodzinach, wspólnotach, miejscach pracy. Rozpoczęliśmy nowennę do Dzieciątka Jezus, czas szczególnej bliskości z tajemnicą Bożego Narodzenia. Zachęcam Was, by każdego dnia poświęcić chwilę na tę modlitwę, powierzając swoje intencje Dzieciątku Jezus, które przychodzi, by przynieść światu pokój i nadzieję. Będziemy tę nowennę kontynuowali przez kolejne dni. Na zakończenie zachęcam, jak zwykle, do komentowania. Podzielcie się swoimi przemyśleniami. A jeśli nie wiecie, co napisać, zostawcie po prostu słowa: niech pokój zagości w naszych sercach. Tego pokoju tak bardzo światu brakuje. To będzie nasz wspólny znak jedności i wdzięczności za ten czas refleksji. A jutro zapraszam Was na kolejne kropelki nadziei, w których będzie nie tylko nowenna, ale także przyjrzymy się historii świętego Łazarza, przyjaciela Jezusa, którego wskrzeszenie jest znakiem nadziei na nowe życie. Szczęść Wam Boże i do usłyszenia jutro. Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami.
Pierwsze słowa pozdrowienia Archanioła Gabriela polski przekład Biblii oddaje jako bądź pozdrowiona, choć językowi oryginalnemu bardziej odpowiadałoby nasze raduj się. Logicznym uzasadnieniem tej radości są następne słowa anioła. Maryja winna się radować, bo jest pełna łaski, czyli obdarzona wyjątkowymi darami. Wyrażenie Pan z Tobą mówi o szczególnej bliskości Boga względem Maryi. Jest ono specjalnym jej wyróżnieniem. Dlatego jest błogosławiona między niewiastami. Maryja ze sceny zwiastowania jest przykładem dla nas. I my pragniemy, aby przez słuchanie Słowa Bożego, rozpoznawanie woli Bożej oraz cichą modlitwę pogłębiało się nasze zjednoczenie z Bogiem. W ten sposób nasze życie będzie przynosiło owoce w postaci radości, pokoju i dobroci wobec tych, którzy żyją obok nas.